Witam Was, moi drodzy, w kolejnym, siódmym już odcinku serii poradników do Hell is Us. Gry, w której nie uświadczymy żadnych map ani znaczników, a jedyną rzeczą, na której będziemy mogli polegać, to nasza orientacja. Dziś wracamy do początkowej lokacji, czyli lasu Senedra, z tym, że teraz odwiedzimy iglicę Arcasa. Miejsce mroczne i pełne potworów, w którym to oczywiście czekają nas nowe zagadki, nowe itemki, a nawet tym razem walka z bossem. Serdecznie zapraszam do materiału. Naturalnie zaczynamy przy naszym pojeździe, od którego biegniemy na wzniesienie, a następnie między skałami i dalej na północny wschód. Na rozwidleniu odbijamy w lewo, gdzie zaraz za skałami znajdziemy zejście do podziemi. Na dole, przy pomocy symbolu, który znaleźliśmy w Taldżu, otwieramy żelazne wrota, za którymi znajdziemy dwójkę ocalałych. Kobiecie wręczamy mapę, co pomoże wykonać nam dobry uczynek Smutny Los. Spod stołu zabieramy spinki do bankietów i podchodzimy do zamka limbicznego po drugiej stronie. Wkładamy dwa odpowiednie pręty i zabieramy ze środka miecz pobudzenia i nowy glif. Wychodzimy na zewnątrz i biegniemy dalej jedyną możliwą ścieżką, rozprawiając się po drodze ze wszystkimi napotkanymi przeciwnikami. Miejscówkę powinniście kojarzyć, ponieważ byliśmy tu przy pierwszej wizycie. Na placu czeka nas jeszcze kolejnych dwóch oponentów do wykończenia, a kiedy już się z nimi uporamy, wkładamy do zamka po prawej miecz Krwawej Królowej, co oczywiście otworzy nam przejście do wnętrza iglicy.
Biegniemy ciemnym korytarzem do samego końca i wychodzimy na większy obszar. Idziemy schodami na drugą stronę do kolejnego mniejszego korytarza i zaraz za jeszcze jednymi schodami odbijamy na prawo, wychodząc na niewielki balkon. Tam przechodzimy zniszczonym murem na lewo i dalej schodami wyżej. Znajdziemy się w sali z ogromną ilością potworów, także przygotujcie się do walki, a kiedy będzie już po wszystkim, przechodzimy na prawo pod drewnianym rusztowaniem do zapisu. Po lewej stronie znajduje się niewielkie pomieszczenie z drabinką prowadzącą w dół, więc oczywiście podążamy w tym kierunku. Dalej będzie jeszcze jedna drabinka, która zaprowadzi nas na drewnianą platformę i do jeszcze jednego punktu z zapisem. Tutaj nieopodal znajdziemy wejście do podziemi, a przy pierwszej nadarzającej się okazji odbijamy na prawo. Długim i krętym korytarzem dojdziemy w końcu do pomieszczenia z drabinką, która doprowadzi nas do leżącego na ziemi kościotrupa, trzymającego dla nas zardzewiały klucz. Ów klucz to także początek nowej zagadki na czarną godzinę, no a my możemy wracać do ostatniego zapisu. Od niego schodzimy drabinką po lewej na sam dół.
Podążamy ścieżką w kierunku północnym, rozprawiając się ze wszystkimi maszkarami, które staną na naszej drodze. Kiedy przejdziemy już pod mostem, odbijamy w prawo i wychodzimy na wyższy poziom, gdzie drewnianymi rusztowaniami dojdziemy do jeszcze jednego kościotrupa, który tym razem skrywa dla nas nowy glif. Biegniemy dalej i między kolejnymi rusztowaniami wchodzimy drabinką po prawej na samą górę. Mamy tutaj tylko jedną drogę z potworem i kamienną półką, na końcu której znajdziemy skrzynię. Tę otworzymy przy pomocy zdobytego wcześniej zardzewiałego klucza, z tym, że nie nastawiajcie się zbytnio na jakieś superfanty. Dostaniemy jedynie kamień strojący z premią do doświadczenia, ale rozwiążemy za to jedną z zagadek. Zawsze to coś. Wracamy na rusztowanie obok drabinki, którą tu weszliśmy, ale tym razem zeskakujemy na niższy podest, na którym znajdziemy beczkę, a w niej sztylet wysadzany klejnotami. Zeskakujemy na sam dół i tym razem biegniemy drewnianym mostem po lewej. Na samym końcu czeka na nas winda, ale aby jej użyć, musimy ją najpierw naprawić. Przechodzimy na drugą stronę i zeskakujemy w dół. Po półkach skalnych i drewnianych kładkach biegniemy do samego końca, gdzie powinniśmy znaleźć koło zębate. Wracamy i wchodzimy do pomieszczenia z mechanizmem. Wkładamy brakujący element na swoje miejsce, wprawiając tym samym w ruch całą maszynerię. Biegniemy po schodach na górę i wchodzimy na platformę, która zawiezie nas wyżej.
Na samej górze podchodzimy do zapisu i od niego bierzemy pierw komnatę po lewej. Przechodząc dalej do pomieszczenia za posągiem, na półce powinniśmy znaleźć wyblakły pergamin. Teraz kierujemy nasze kroki na zachód, gdzie aby dostać się dalej, będziemy musieli dosłownie przedrzeć się przez hordy potworów. Na końcu korytarza kierujemy się w prawo i jeszcze wyżej krętymi schodami. Znajdziemy się na drewnianej platformie, po której zeskakujemy w dół na kolejne schody z ogromną dziurą, którą dostaniemy się do sali niżej. Czeka tam na nas dwóch przeciwników i mosiężny klucz przy kościotrupie. Zapoczątkujemy także nową zagadkę Sprawiedliwa ochrona. Kierujemy się do wyjścia na południowym zachodzie, którym dostaniemy się z powrotem do sali z krętymi schodami. Powtarzamy całą trasę, ale tym razem nie skaczemy w dół przez wyrwę, ale podążamy wyżej aż do kolejnego korytarza z zapisem i kolejną dużą grupą przeciwników. Kiedy już utorujemy sobie przejście, podążamy jedyną możliwą drogą do miejsca z mechaniczną płytką na ziemi.
Kiedy na niej staniemy, ta otworzy nam przejście, ale także dość mocno nas zrani, także miejcie na uwadze, aby wasz pasek zdrowia był dostatecznie pełen. Przejdziemy do dużej sali z sześcioma klatkami, pod którymi umieszczone zostały dźwignie. To nasza kolejna zagadka. Może szybko objaśnię. Za każdą klatką znajdują się symbole. Aby wydostać się z pomieszczenia, będziemy musieli pociągnąć dźwignię z symbolami odpowiadającymi tym nad drzwiami wyjściowymi na samej górze i będą to czaszka, wieża i węże. Żeby w ogóle podnieść klatkę i pociągnąć za dźwignię, konieczne będzie znalezienie odpowiedniej płytki naciskowej z przypisanym do niej numerem. Naciśnięcie jej, tak jak w poprzednim wypadku, spowoduje znaczny uszczerbek na zdrowiu, ale tym samym podniesie klatkę, a wy będziecie mieć chwilę czasu, aby dobiec na miejsce i pociągnąć za dźwignię, ponieważ po chwili klatka wraca na swoje miejsce. My pociągniemy w tym wypadku za wszystkie dźwignie, ponieważ otworzy nam to dostęp do dodatkowych komnat z przedmiotami. W końcu to po nie tutaj jesteśmy. Zacznijmy wpierw od symbolu węży i załóżmy dla łatwiejszej orientacji, że cały dolny poziom, z którego zaczynamy, to parter, następnie będzie pierwsze i drugie piętro. Wchodzimy zatem po schodach wyżej i na prawo na pierwsze piętro. Tam kierujemy się na lewo i do wyjścia. Korytarzem przechodzimy na drugą stronę i dalej schodami wyżej do pierwszej płytki naciskowej z numerem E jeden. Po jej naciśnięciu pojawią się potwory, ale ja osobiście polecam je olać i biec od razu na sam dół do pierwszej dźwigni. Kolejnym symbolem będzie oko. Biegniemy na pierwsze piętro i tak jak poprzednim razem korytarzem na drugą stronę, z tym, że nie wchodzimy wyżej, ponieważ kolejna płytka z numerem C trzy znajduje się koło schodów. Kolejna dźwignia stoi przed nami otworem, a po jej pociągnięciu otworzymy sobie komnatę z nowym glifem.
Czas na symbol czaszki. Biegniemy tym razem na drugie piętro i na lewo do płytki z numerem F jeden. Tym sposobem trzy dźwignie mamy już za sobą, zostały jeszcze trzy. Dalej będzie symbol wieży. Tutaj podobnie jak w poprzednim wypadku, z tym, że płytka znajduje się piętro niżej, a jej numer to D jeden. Drzwi wyjściowe mamy już otwarte, ale nam zostały jeszcze dwie dźwignie. Następny będzie księżyc. Tym razem wchodzimy na drugie piętro i na lewo. Nasza płytka znajduje się na samym końcu po prawej stronie i ma numer F trzy. Dźwignia z księżycem to także kolejne nowe pomieszczenie i kolejny itemek do zgarnięcia. Tym razem będzie to wielki miecz przerażenia. Ostatni symbol to oczywiście płomień i znajdziemy go wychodząc po pierwszych schodach na lewo, a sama płytka ma numer A cztery. Dźwignia z ostatnim symbolem otworzy nam komnatę naprzeciwko, w której znajdziemy mapę H D I z oznaczeniami. Teraz jedyne co nam pozostało to udać się na samą górę do wyjścia. Biegniemy zatem na pierwsze piętro i przez dobrze znany nam korytarz przechodzimy na drugą stronę.
Tam wchodzimy do niewielkiego pomieszczenia z drabinką i wychodzimy wyżej. Podchodzimy do kościotrupa, z którego zgarniamy jeszcze sygnet przerażenia i zeskakujemy przez zniszczoną podłogę na niższy poziom. Schodzimy schodami jeszcze niżej i kolejnymi wychodzimy na drugą stronę. Biegniemy na drugie piętro do głównych drzwi i lecimy do samego końca. Mamy tutaj zapis, a kiedy spróbujemy wyjść na zewnątrz, zostaniemy obdarowani nowym zestawem itemków, czyli księgą kowalstwa dla Wiktora, dwoma pryzmatami animowymi i zwojem. Po przekroczeniu progu naszym oczom ukaże się duży otwarty plac z ogromną pętlą na środku. To, co musicie teraz zrobić, to oczywiście pobiegać dookoła i rozprawić się ze wszystkimi strażnikami pętli. Gdy padnie już ostatni z nich, wchodzimy do środka i używamy pryzmatu, aby zamknąć anomalię. Następnie podchodzimy do przedmiotu leżącego na ziemi, co przeniesie nas do komnaty z pierwszym poważnym bossem. To znaczy może nie aż tak poważnym, ale na pewno pierwszym. Nie jest to nic odkrywczego, a tym bardziej wymagającego, ale na pewno dość nudnego, ponieważ najpierw musimy latać od filaru do filaru, szukając, gdzie skrywa się nasz przeciwnik, a gdy już uda nam się go znaleźć, to tłuczemy mu jego zieloną gębę do momentu, aż zniknie. Wtedy wskakuje faza druga, czyli znów szukamy przeciwnika, z tym, że teraz pomieszczenie wypełniają losowo pojawiające się obrotowe ściany, które zadają nam obrażenia. Potem znów latamy i szukamy, bijemy i znów unikamy obrotowych przeszkód w połączeniu ze stałymi ścianami, które jeszcze bardziej utrudniają nam życie. I to w zasadzie cała walka. Kiedy przeciwnik padnie, zostaniemy ponownie przeniesieni w pobliże pętli, ale bogatsi w nowy klucz i kamień przerażenia. Nasze kroki kierujemy teraz do pobliskiej wieży, która znajduje się po drugiej stronie od wejścia na plac i biegniemy schodami na górę.
Tam na niewielkim balkonie znajdziemy kościaną koronę. Wracamy do drzwi, które przed chwilą minęliśmy i otwieramy je zdobytym kluczem, następnie schodzimy schodami na sam dół. Tam znajdziemy skrzynię z bransoletką przerażenia i przy okazji rozwiążemy zagadkę Sprawiedliwa ochrona. To, po co tu przybyliśmy, czyli drugi z kamieni, jest w naszym posiadaniu, więc tam nie pozostaje już nic innego, jak tylko zjechać windą znajdującą się nieopodal i wrócić do transportera. Standardowo rozmawiamy z Tanią, skanujemy nowe itemki i wracamy na bagna, ponieważ czeka nas tam kilka rzeczy do zrobienia.